Cześć, jak się macie? Z tej strony oczywiście Kasztan i dziś pokażę wam, jak otwieram paczkę za 30 monet. Zostawcie łapki w górę, subujcie kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków na kanale. Zaczynamy. Holandia, SO, Newcastle i to będzie Botman oceniony na 8,3. Na szczęście nie ma duplikatów. No to to by było na tyle. Ja bardzo dziękuję za oglądanie. Życzę miłego dnia. Pozdrawiam was. Trzymajcie się. Cześć!